Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Mateusz Szwoch, cztery do zera pokonujemy Stal Rzeszów, no i chyba ulga, że jakoś tam puściło.
No na pewno, na pewno ulga, bo taki mecz był nam potrzebny i długo na niego czekaliśmy. On, te mecze zdarzały się, ale to chyba, <laughs> chyba rok temu. Więc no na pewno, na pewno da nam to pozytywnego kopa, no ale też, też musimy pamiętać, że, że no każdy mecz jest inny i no nie każdy nam się tak, tak wspaniale ułoży, że po trzech minutach będziemy prowadzić dwa zero.
No o tym, że się wspaniale ułożyło, to jeszcze pogadamy, ale tak umiesz znaleźć odpowiedź na pytanie, co w tym meczu było, czego być może brakowało w ostatnich meczach, czy, czy nawet w ostatnich tygodniach, miesiącach?
No ciężko mi tak znaleźć jeden jakiś taki główny czynnik, no ale no widać, że trochę, trochę jest taka nowa energia, taki efekt nowej mioty, można powiedzieć. No, to się często zdarza, no ale, ale my będziemy walczyć o to, żeby ten efekt utrzymał się przez dłuższy czas, no bo, bo tylko wtedy drużyna może osiągać jakieś sukcesy.
No to widać, że ta gra was w jakiś sposób, to zresztą trener też powiedział, że zaczyna was ta gra w jakiś sposób cieszyć, bo to i na Polonii Warszawa już było kilka mm, fajnych akcji, no dzisiaj, dzisiaj też z polotem zaczęliście.
No tak, widać, widać, że ta radość, radość z meczu, z gry w piłkę jest większa i to też się przekłada na, na to, jak wygląda to, na, jak wygląda ten mecz, bo, bo gramy trochę na większym takim luzie i z większym polotem, no i to nam daje, dzisiaj nam dało trzy punkty.
No dużo w piłce już widziałeś, przeżyłeś, ale taki początek to kojarzysz coś takiego?
No, kojarzę z Miedzią Legnica, ale to było w drugą stronę. <laughs> A no tak było, na jesień był chyba taki mecz z Odrą albo z Chrobrym, że też szybko, szybko strzeliliśmy dwie bramki, może nie aż tak szybko.
No to były cztery najszybciej zdobyte gole w historii ruchu. Tu musimy sprawdzić, czy dwa najszybciej, ale no sam tak przez przeleciałem twoją metrykę na dziewięćdziesiąt minut kropka p l, no to nigdy ci się nie zdarzyło w pierwszej minucie bramki zdobyć.
No nie, no to, to prawda. I no fajne, fajne uczucie i już ten mecz już tak naprawdę w trzeciej minucie był tak fajnie ułożony, że, że no też nam się lepiej grało i stąd pewnie też, też ta radość z tego meczu była większa.
A co ma piłkarz w głowie, że jest powiedzmy dwudziesta sekunda, kiedyś tak ktoś mówił, nie wiem, czy świętej pamięci Ledwoń, czy, czy ktoś, kto grał w Austrii, że a, sędziowie w pierwszej minucie to nie, nie dają czerwonych i tu jak się idzie za pierwszą akcją w meczu, to masz w głowie, że kurde, przecież możemy strzelić?
No tak, tak. Naprawdę od pierwszego gwizdka często nawet te rozpoczęcia są takie bardzo ofensywne, że gdzieś się rzuca na skrzydło, no bo, bo w pierwszej minucie już można strzelić, tak samo w dziewięćdziesiątej, no i, i tak naprawdę z każdym dośrodkowaniem, z każdym, z każdą akcją, z każdym strzałem, no wierzy się w to, że się strzeli, no. I tak było też tym razem.
Patrykowi Szwedzikowi na piłce się trzeba będzie po tym hatryku podpisać.
No, <laughs> no to prawda.
No super, fajnie, fajnie, że Patryk strzelił trzy bramki. No widać, że to jest taki gość pazerny na, na bramki. Jeżeli już widzi, widzi bramkę, no to, to potrafi naprawdę no, strzelić. Tak dzisiaj, dzisiaj trzy bramki, a jeszcze tam w paru sytuacjach był, był bardzo groźny. No i, i takich zawodników nam trzeba.
No ważne, żebyście też rośli jako jednostki. No sam pewnie też czułeś, że cię było stać na więcej na, na początku tego, tego sezonu, no bo ta sytuacja kadrowa jest no, no niełatwa. Wypadł Mumes granie, wypadł Szczepek, więc jest mało nas.
No mało nas, ale widać, że, że ta jakość jest. Nawet wydawałoby się, że, że mamy spore braki, spore braki w składzie, no a dzisiaj wygrywamy cztery zero. Ostatnio na Polonii też to już był taki zalążek lepszej gry, więc no tak, i widać, że, że ci zawodnicy, co wchodzą, co dostają szansę, no to też dają sygnały i, i to jest też ważne, no bo, bo wiadomo, w jedenastu czy w, czy w trzynastu się nie da, nie da wygrać, wygrać całego sezonu, a tutaj, tutaj widać, że jest, jest potencjał.
I też bez straty gola. No ostatnie dwie kwestie, no wysokie te wyniki w tej lidze, tak? Masz jakieś takie swoje, nie wiem, refleksje, że co tu się dzieje?
No sam jestem zaskoczony, bo, bo wczoraj sprawdzając wyniki, no to no siedem zero na wyjeździe, sześć, sześć jeden na wyjeździe, no to, to się rzadko zdarza, nawet jeżeli Wisła Kraków jest faworytem tej ligi, no ale poprzednie sezony pokazywały, że no nie jest tak łatwo wygrywać, a oni to robią w znakomitym stylu i, i na razie no, na pewno zespoły z Krakowa są, są bardzo mocne.
No jeszcze trochę czasu, zanim się z nimi zmierzymy, może się na dobre rozkręcimy do tego momentu. I tak na koniec może nie wiem, naszą młodzież pochwalmy, bo drugi z rzędu mecz z czystym kontem. No wiemy, że na obronie na razie tak, nie wiem czy pewne, ale miejsce w jedenastce ma Nikodem Leśniak-Paduch. Dzisiaj powołanie dla, do reprezentacji U dwadzieścia dla niego, więc też mu można pogratulować. Nie wiem, jesteś trochę zdziwiony, jak młodzieżowiec sobie pewnie poczyna na tym środku obrony?
No szczerze <laughs> jestem zaskoczony, bo jest naprawdę... No nawet jak, jak na początku sezonu większość z nas wyglądała słabo, no to Niko, Niko wyglądał już wtedy solidnie, a, no a teraz wygląda jak już naprawdę kawał zawodnika, więc myślę, że no, wielka przyszłość przed nim, jeżeli, jeżeli utrzyma, utrzyma ten poziom, a pewnie jeszcze, jeszcze się będzie rozwijał.
Oby się to sprawdziło. Dzięki, Mateusz, i do niedzieli.
Dziękuję bardzo.